Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na kolejnym debiucie na rynku obligacji Catalyst Giełdy Papierów Wartościowych. Dzisiaj debiutuje znana wszystkim spółka InPost. InPost z sukcesem uplasował obligacje o wartości pięćset milionów złotych, które dzisiaj są po raz pierwszy notowane na giełdzie. Serdecznie witam zgromadzonych na sali notowań gości. Szczególnie serdecznie witam przedstawicieli banków i firm prawniczych, które przyłożyły się do tego niewątpliwego sukcesu. Witam również internautów, a szczególnie serdecznie witam przedstawiciela spółki, wiceprezesa zarządu, pana Adama Aleksandrowicza, odpowiedzialnego za finanse firmy. Serdecznie witam, panie prezesie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę państwa, w tym trudnym okresie pandemii obligacje InPostu cieszyły się dużym zainteresowaniem. Zostały uplasowane na rynku polskim, ale właśnie więcej na ten temat powie pan prezes Adam Aleksandrowicz. Oddaję panu głos.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie i dziękuję za przybycie pomimo no, bardzo mało sprzyjających warunków atmosferycznych, więc tym bardziej, tym bardziej doceniam. Zanim o emisji i zanim, zanim o InPoście trochę, to w pierwszej kolejności chciałem powtórzyć te podziękowania. Widzę tutaj sporo znajomych twarzy z instytucji, które nas mocno wspierały przy tej emisji, więc serdeczne podziękowania oczywiście dla dealerów emisji banków P K O S A, B N P Paribas I N G. Oczywiście dla doradców prawnych Clifford Chance i C M S jako, jako doradcy banków. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to dla nas no, rok obfitujący w, w duże wydarzenia. W duże wydarzenia i biznesowo, i oczywiście te związane z rynkiem kapitałowym. Jak Państwo wiecie, w, na początku roku debiut, emisja i debiut naszych akcji na giełdzie w Amsterdamie, teraz emisja i debiut naszych akcji na Catalyście. Tym bardziej cieszymy się, że nasze papiery będą przedmiotem obrotu i będą notowane na, na polskim rynku kapitałowym, no bo jednak tu bije serce naszego biznesu i cały czas jest to dla nas i przez długi czas pozostanie najważniejszy rynek. Natomiast oczywiście poza tym, że, że to rok ważny z perspektywy rynków kapitałowych, to rok bardzo ważny biznesowo. Coraz odważniej, coraz bardziej zdecydowanie idziemy na rynki międzynarodowe. Chcemy rozwijać się w całej Europie. I to jest też kontekst tej emisji. Jak Państwo doskonale wiecie, głównym celem emisji jest sfinansowanie przejęcia firmy Mondial Relay.
Akwizycji wartej czy przekraczającej pięćset milionów euro, która, którą właśnie sfinalizowaliśmy. Closing nastąpił pierwszego lipca, więc um, jesteśmy, jesteśmy już w momencie, w którym jest to część naszej grupy kapitałowej. I oczywiście bardzo fundamentalny element tej strategii rozwoju, która oparta jest o rozwój na największych rynkach e-commerce w Europie, czyli na rynku brytyjskim, na którym jesteśmy już obecni od kilku lat, ale też rynku francuskim we Włoszech, w Hiszpanii, w krajach Beneluxu. Francja jest pewnie szczególnie ważna w kontekście, w kontekście akwizycji Mondial Relay, ale, ale też ważna, ponieważ jest no, rynkiem, rynkiem szacowanym, jeśli chodzi o wartość e-commerce, na pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt miliardów euro, więc kilkakrotnie większym niż Polska, z ogromnymi, z ogromnym potencjałem wzrostu cały czas i rozwoju. No i Mondial Relay jako wiodąca firma, która jest wiodącym dostawcą rozwiązań ostatniej mili dla e-commerce we Francji, jest oczywiście znakomitą platformą, która, mamy nadzieję, pozwoli nam sukces oferty produktowej, sukces paczkomatów, który no tak, tak znakomicie widać i tak znakomicie działa w Polsce. Mamy nadzieję, że będziemy mogli go w oparciu o platformę Mondial Relay powtórzyć we Francji. Ale to jest nie tylko Francja, bo to jest i Hiszpania, i Portugalia, i Holandia, i Belgia, więc całkiem spora, spora obecność na mapie europejskiej i tak naprawdę no, furtka, która pozwala nam, mam nadzieję, z sukcesem zrealizować te nasze ambicje rozwojowe. Więc proszę o obserwację, o trzymanie kciuków, o kibicowanie. Jak wszyscy wiemy, akwizycje, zwłaszcza akwizycje międzynarodowe, to nie jest, to nie jest rzecz prosta, trywialna. I, i pewnie sporo przed nami stromych schodów i, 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 i przeszkód, które będziemy musieli pokonać, ale mamy nadzieję, że już w przyszłym roku będziemy mogli pokazać pierwsze dobre efekty tej akwizycji. Poza rozwojem międzynarodowym, oczywiście ta emisja obligacji, które dzisiaj debiutują na Catalyście, to jest także wsparcie naszego rozwoju oczywiście w Polsce. My też w tym roku zaczynamy patrzeć trochę inaczej na nasz biznes w kontekście ekologicznym i społecznym. Jak Państwo wiecie, a może, a może nie, bo nie wszyscy o tym wiedzą, paczkomaty są taką najbardziej ekologiczną i środowiskowo przyjazną formą dostaw. Mają dwie bardzo ważne, czy realizują dwie ważne cechy, jeśli chodzi o rozwiązanie tak zwanego problemu ostatniej mili w e-commerce, który, biorąc pod uwagę dynamikę rozwoju rynku, na pewno będzie narastał, na pewno będzie coraz większym problemem, który trzeba będzie rozwiązać. To jest oczywiście emisja C O dwa, emisja związana z, z transportem drogowym.
I to jest samo zatłoczenie, nazwijmy to, ulic i, i wszystkie problemy, zwłaszcza w centrach dużych miast z tym związane. Rzadko się o tym mówi, ale my staramy się wszystkim o tym przypominać, że paczkomat to jest w stosunku czy w porównaniu do tradycyjnej dostawy do drzwi kurierskiej redukcja emisji C O dwa w dużych miastach o ponad sześćdziesiąt procent. Oczywiście zakładamy, że wszyscy, którzy odbierają z paczkomatów, robią to przy okazji, po drodze na piechotę, w drodze do domu, do pracy, więc nie jeżdżą tam specjalnie. I myślę, że im gęstsza sieć, tym bardziej tak jest, a my będziemy się starali, żeby było coraz wygodniej i coraz bardziej po drodze. W tej chwili, jak Państwo wiecie, mamy trzynaście tysięcy paczkomatów już w Polsce. Zwiększamy tą sieć o około sto tygodniowo, więc tempo jest duże, ale no robimy to po to właśnie, żeby było bardziej wygodnie, bardziej funkcjonalnie, ale też bardziej przyjaźnie środowiskowo i bardziej ekologicznie. No i druga rzecz to jest redukcja, redukcja ruchu kołowego. Jeden paczkomat to jest ekwiwalent trzynastu samochodów kurierskich, które muszą jeździć po drogach i doręczać do pojedynczych adresów domowych. Więc wydaje nam się, i to coraz bardziej widać też, jak rozmawiamy z władzami dużych miast, zwłaszcza na zachodzie Europy, ale nie tylko, bo ten problem już został dostrzeżony bardzo dawno i w Krakowie na przykład, gdzie ograniczenia ruchu kołowego w centrach zostały wprowadzone, są bardzo restrykcyjne i gdzie nasze rozwiązanie idealnie trafia w potrzeby włodarzy miasta. I to płynnie prowadzi mnie do drugiego wątku, a mianowicie tego, że celem tej emisji jest też rozwijanie naszej propozycji w kontekście przyjaznym środowiskowo, a zwłaszcza finansowania programu, który nazwaliśmy Green City. To jest program partnerski, program partnerstwa z dużymi miastami, w ramach którego elektryfikujemy naszą flotę samochodową. Mamy cele, w ramach których chcemy, żeby odsetek samochodów elektrycznych stale się zwiększał, ale też proponujemy szereg innych proekologicznych rozwiązań, chociażby takich jak układanie kostki antysmogowej w bezpośrednim sąsiedztwie paczkomatów. Pierwszy paczkomat foto, czy, czy zasilany fotowoltaiką, który kilka tygodni temu postawiliśmy w Sopocie. I to jest też coś, co będzie elementem naszej oferty w ramach programu Green City, więc, więc to jest nie tylko rozwój i nie tylko spojrzenie na biznes, ale, ale też chęć bycia coraz bardziej odpowiedzialnym i środowiskowo, i społecznie. No i też przekonywania do tego i naszych klientów, czyli merchantów, sprzedawców na platformach e-commerce'owych, ale też klientów, którzy korzystają z paczkomatów, tego, żeby oni dostrzegali ten aspekt środowiskowy, tej przyjazności dla środowiska i żeby go też promowali między sobą. Także pokrótce to jest ten szeroki kontekst. Mamy nadzieję, że, że dzięki tej emisji między innymi w ciągu najbliższych kilkunastu miesięcy nasi inwestorzy, którzy zainwestowali w te obligacje, będą mogli śledzić nasz rozwój, postępy naszej ekspansji międzynarodowej, będą nam kibicować, ale mam nadzieję też, że będą z satysfakcją obserwować to, jak udaje nam się te postępy robić. No i mam nadzieję, że z jeszcze większą satysfakcją ten rozwój i w Polsce, i za granicą będą obserwować nasi klienci. No i tego sobie życzę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, za tę informację. Ja tylko y, przypomnę inwestorom, że wartość emisji była pięćset milionów złotych, także bardzo duża jak na rynek polski. Y, są to obligacje sześciomiesięczne, oprocentowane według zmiennej stopy, y, opartej na wskaźniku WIBOR i powiększonej o marżę dwa i pół procent. Kupon jest wypłacany w okresach półrocznych. Wykup nastąpi w czerwcu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Ponadto warto podkreślić, że emitent, firma InPost, posiada ratingi znanych agencji ratingowych. Fitch Ratings nadał rating podwójne B, natomiast agencja Moody's nadała InPostowi rating B A dwa, B A dwa. Serdeczne gratulacje z okazji tej spektakularnej transakcji na rynku polskim. Serdecznie witamy na Giełdzie Papierów Wartościowych, na rynku Catalyst. I żeby uczcić i podkreślić ten niezwykle miły dla nas moment, mam przyjemność przekazać panu, panie prezesie, symboliczną statuetkę, symbol rynku obligacji Giełdy Papierów Wartościowych Catalyst. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Tak, InPost jest niewątpliwie uosobieniem sukcesu, także życzę Państwu dalszego dynamicznego rozwoju firmy na arenie międzynarodowej już teraz. Składam serdeczne gratulacje zarządowi, pracownikom i właścicielom i bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym debiucie i trzymamy za Państwa kciuki. Serdeczne gratulacje.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Wielkie dzięki. Oczywiście podziękowania też dla giełdy za bardzo sprawne dopuszczenie nas do obrotu. I jeszcze raz podziękowania dla wszystkich, którzy się przyczynili do tego, że dziś tu jesteśmy i świętujemy ten moment. Dzięki.
Świetnie. Szanowni Państwo, to był dziewiąty debiut na rynku Catalyst w tym roku, sto dwudziesty ósmy emitent na tym rynku. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych debiutów. Dziękuję gościom za udział w debiucie. Dziękuję internautom i do zobaczenia wkrótce. Świetnie.